Witam wszystkich serdecznie. Wysyłamy buźkę do stołu. Mamy taką koło ręki przeciętnej. No, dziesiątka. Zobaczmy, kto na wprost. Ejastra, nie wiadomo kto to jest. Po lewej pan Francuz, ekspert. Po prawej nie wiadomo kto. No, gramy pas. Spokojnie gramy. Wolno to idzie. O, przyszła Zosia. Po usunięciu tamtego przyszła Zosia z Niemiec. Przywitała się. Paweł ma jakąś kartę. Ma kawałek karty, otworzył trefl. Wszyscy gramy standardem amerykańskim. Nie mam nic do powiedzenia. Zosia ma przynajmniej dwa króle. Wypasował, nie miał za dużo karty. Moja przeciwniczka, Jastra, wypasowała, nie mam dobrego wistu. A wistuję z karo, spod damy. Słusznie pików nie wistowałem. Nie wiadomo, kto ma króla. Jeżeli moja ma króla, to dobrze, a jeżeli nie ma, to źle. Oj, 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 w karach pusto. Moja powinna mieć koło 10 oczek. Podkładamy dziewiątkę. Dobry znak. A niech przebije od tych swoich kierów, które i tak by przebiła. Czyli wis pika był dobrym, król pik się zmarnował. Zostało 12 kierów. A tutaj trzeba liczyć. Powinien mieć jeszcze króla karo, więc mój musi mieć figurę kierową i treflową. No zobaczymy.
Kontrakt wygrany. To jest 13. pik. Ale zostało jeszcze 12 kier. No pora ruszyć kiery. Mój ma króla pik. To jeszcze powinien mieć ze dwa króle. Króla kier nie może mieć. Może mieć damę kier. No i zagraj w trefla, dobry człowieku. Waleta kiera. To powinien mieć dziesiątkę kier. Wyimpasował mi króla kier, który nie był łatwy do wyimpasowania. No cóż. No to szło im 4 kiery. Wskoczy asem, a nie powinien, powinien poczekać, bo jak Zosia ma króla, to mogłaby go nie postawić. Mogłaby puścić do dziesiątki. Albo postawić waleta. <clears throat> No nie umie grać ten mój, no ale trudno. Wygrali 1,6, nie wiem dlaczego. No to trzeba zalicytować dwa piki i nie przejmować się. A grając piki nic nie mogliśmy. Wis pikowy dawał szansę, że jak odwróci w trefla, to wezmę lewe na trefla. Myśmy wzięli dwie treflowe, pika i już. Slow, no to piszę, że slow. Slow, no trzeba go wyrzucić. Tu weszło jakieś seksy wale z Włoch, nie wiem co to znaczy. Przy piki musiałem powiedzieć. Jako człowiek honorowy.
Pas, no i jest problem. Mój powinien przedłużyć z trójką pików, nie przedłużył. I mimo wszystko trzeba zawistować w pika. Kontra. No co ciekawe, czy ma asa pik. Kontra to potwierdza wist pikowy. Jeżeli mój ma asa pik, o, nie ma asa pik. Proszę, jeszcze dwie lewy karowe. Dziesiątkę pik wyrzucił inteligent. To ostatni raz ze mną gra. Oczywiście wezmę. Nie wezmę. Nie można z takim grać przecież. Szymon kontrował. Można się domyśleć, że miałem się domyśleć na wistów trefla. No, spasuje. Kto to przyszł? Jakiś Włoch. Gioia Pesca. Usa. To nie Włoch. No, jeden bez atu. Mam taką rękę na bezatu.
Dwa kiery. Trzy bez atu. Zobaczymy, ile ma tych kierów. O! Jak wezmę 5 kierowych i trafię trefle, piki trzeba raz przepuścić. Przy 6 przepuszczamy raz. I ten już nie powinien mieć pików. Miał. Trudno. I liczymy kierowe. Oddamy już tylko jednego pika. Dołożyli. Dołożyli. Tamten nie miał na licytację na dwa kiery. Nie dołożyli. Oddamy kierę, oddamy pika i musimy trafić damę trefla. Ten wyrzucił trefla, należy się spodziewać damy trefl po tej stronie. Inaczej grają jako oszuści. Jako oszuści zagrali. Czy Pauliani ładnie zagrał? Trzeba go pochwalić za to. Tego, żebym nie oddał tej treflowej, to bym wygrał. Aj, ten miał więcej kierów, to ten powinien mieć więcej trefli. Aj, aj, aj. Źle zagrałem. Źle zagrałem. Źle zagrałem. Moja wina. Moja wina jest straszna. Nie myślałem. Ten po prawej miał więcej. Ten po prawej miał więcej kierów. Trefle ja kontruję. Nie wolno spasować na dwa piki.
Nie wolno spasować na dwa piki. Ten nie może mieć damy tref z lewej. Przebił damą pik. O, oddam lewe na dziesiątkę pik jeszcze. Człowiek ma pecha w życiu, to ma. Ten po prawej ma długie trefle. Myśmy go na te trefle wpuścili. I dwa piki wygram. Mało czujnie te piki zagrałem, ale trudno. No straciliśmy, bo było 4 piki do wygrania. Kobe. No zobaczmy, kto to Kobe. Z Belgii, zaawansowany. Jedno bez atu na pokrzepienia serc.
Dwa kiery, no to ja dwa piki. To jest transfer na piki. To musi być transfer na piki, czyli przeniesienie, muszę z automatu zalicytować piki. Tam na te trefle by leżeli bez wielu. Nie uzgodnił mi pików. Miał trzy piki, nie powiedział trzy piki. O! Kobę po pasie musi mieć szóstkę pików. Musi mieć szóstkę pików. Z piątką pików powinien powiedzieć 3 bez atu, żebym sobie wybrał. Nie ma szóstki pików, jako oddam dwa trefle, tylko to przeżyję. Dwójka to nie jest wist z dubla. Z dubla byłby wist w króla. Jak tę lewę wezmę, to mam szansę wygrać. <clears throat> Nie wziąłem, bo brakowało mu pika. I muszę tę lewę wziąć. Ja nie wziąłem, to resztę moje. Resztę moje. No brakowało jednego pika, no. Nie będę go wyrzucał. Nie powinienem licytować. Dwa kiery mają czwórkę pik, ale jak partner nie umie grać, to ja nie mogę. No i gramy.
Trzeba szybko pozbyć się jednego kara. Się pozbywamy szybko jednego kara. I lew będziemy szukali w pikowej jeszcze będziemy poszukamy lewy. A teraz już gramy w kiery. Ponieważ na naszego jednego kiera polecą dwa, to wywalamy. Oj, oj, oj. Poleciało 6 kierów. Ma jeszcze 3 kiery. No to powinniśmy zarobić na tym interesie. Ma jeszcze 2 kiery. No i w pika. Jeszcze jedną weźmiemy. To całkiem dobry zapis będzie. I szła końcówka. <clears throat> No jak wyjdzie w trefle, to jeszcze jedną wezmę. Nie wziął karo. Powinien przebić i ściągnąć asa kiera. Ale nie wie, czy ja nie mam karo. Powinien ściągnąć, przebić i ściągnąć asa kiera. Jak dołoży, to ja biorę lewe, bo mi wypromuje, chyba że zagra w pika. A to ja gram. No to biorę lewe jeszcze. Ajajajajaj. Kobe mi napisał, że 13 to nie jest na jedno bezatu. A że Kobe nie będę go uczył, że powinien mieć 6 pików, bo nie należy uczyć. Wygraliśmy rozdanie. Bez jednej wpadłem. Im szło 3 bezatu. Oddawali 2 treflowe.
Ostatni gram, bo już nie mam dzisiaj nerwów. Trzy treflowe brałem. Znaczy oddawali dwie treflowe, asa pik i wszystko. Brali dwie pikowe, dwie karowe, trzy treflowe i dwie kierowe. Bez jednej wpadłem dobry zapis i nikt nie gra rozdania. Wreszcie był dobry zapis, dwa kiery bez jednej. 50 dla przeciwników. No to cztery piki nie wyjdzie. Cztery piki nie idzie, bo ja mam lewy 3. Na taką licytację wis powinien nastąpić w ATO. No chyba nie chcę więcej grać. Dwa piki negatywne. Nie ma nic do dodania po tym. No nie ma nic do dodania. Wis pika powinien. Zobaczymy, czy przeciwnik umie wistować. Nie umie wistować. Ma krótkie trefle. To jest oczywiście zmyłka. Nie była to jednak zmyłka. Gdyby zawistował w pyka, nie byłoby tej zmyłki. No nie umie grać. No co ja to poradzę? Dobrze, że nie kontrowałem. Teraz na te dwa trefle coś wyrzuci. Może nie wszystkie kiery, ale jednego kiera wyrzuci albo karo. Karo wyrzucił. Teraz na trefle coś wyrzuci, ta. Karo wyrzucił, ta. Ja też karo. Króla karo wyrzucił, spalił się, a z karo pięknie. Puszczam. Trafił króla kier.
To ma damę kier? No ciekawe, kto ma damę kier. No nie ugwistować w karo. Dziękuję wszystkim, to nie na moje nerwy.